Słuchajcie, zakupiłem buty Benona. To są Benon Commodore. To jest moja druga para. Pierwszą mam do dzisiaj w kolorze Coyote. Jestem z nich bardzo zadowolony, dlatego postanowiłem sobie kupić drugą parę. Brąz. No i co? Dzisiaj przyszły, odebrałem. Z paczkomatu wyciągnąłem tylko ten karton. Żadnej folii nie było, żadnego dodatkowego zabezpieczenia. Tak, po prostu włożone, zaklejone taśmami, wysłane. No ale jak te buty wyglądają? Pierwsza sprawa, zobaczcie. Ten but prawy dobrze wygląda, leży tak jak powinno być, a drugi to odstaje. Tutaj z tym nic nie zrobisz. To jest sztywne, nic z tym się nie zrobi. Buty prawdopodobnie tak jakby były po zwrocie, nie wiem, one były pastowane. Tu jest jakiś ślad. O, widać. No i zapach tych butów nie jest skórzany, tylko jest jakiś chemiczny. Nie wiem, może były pastowane, nie mam pojęcia. Jakość wykonania tych butów jest moim zdaniem już gorsza niż w 2021, które zakupiłem pierwsze. Podeszwa niby to samo, ale jest dużo jakby bardziej plastikowa niż te, które mam wcześniejsze. Nie wiem, co się dzieje w sklepie Militaria, bo tam zostały zakupione, ale ostatnio kupując u nich produkty nie zgadzają się z opisem, który czytam i który również widzę. Zakupiłem jakiś czas temu spodnie Pentagony. Konkretnie chodziło mi o wzór na spodniach, jak i kolory. Na zdjęciach widziałem, co kupuję. Przyszły, odebrałem paczkę, rozpakowałem, okazało się, że zupełnie odbiegają wzory, jak i kolory na tych spodniach. Zwróciłem. Był problem z oddaniem, ze zwrotem za paczkomat. No ale jakby nie było, to była reklamacja. Po jakimś dłuższym czasie pisania z nimi oddali mi. To nie jest duży koszt, bo to jest 10 zł, ale tak czy inaczej to jest wina sprzedawcy. Kupiłem drugie spodnie Pentagony, tańsze. Tamte kosztowały 330 zł. Kupiłem za 180 zł.
Widziałem na zdjęciach, co kupuję, przyszły i byłem naprawdę zadowolony. Miało być odwrotnie, że miałem być zadowolony z tamtych spodni. Nie było to, co miało być. Nie wiem, co się dzieje. Ostatnio, bo wiele rzeczy już kupowałem w Militariach, ale ostatnimi czasy ta jakość się psuje. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Nie płacimy mało za produkty u nich, bo nie są tanie. Ale tak to nie powinno być. No i co? Te buty, czekałem na nie. Oczywiście również się spóźniły. Byłem zapewniony, że jak je zakupię, mamy tam czas, zegar. Jeżeli mamy ileś tam czasu, na drugi dzień są. Kilkukrotnie to się zdarzyło, że były. No te nie dotarły. Na pewno wina kuriera. Tak czy inaczej zwracam je, no bo przecież tak nie będę chodził. No jak to wygląda? Prawdopodobnie one już są do zwrotu, bo rozmiaru nie było. To były ostatnie pary. Ostatnio było para 48 tylko, dlatego one zostały przecenione. No ale sobie obserwuję sklep. No i zobaczyłem, że już były i 42, i 48, i 43. Skądś te buty się biorą? Prawdopodobnie one są ze zwrotów. Ktoś je zakupił, oddał ze względu na jakieś wady tego obuwia. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje. Jestem trochę rozczarowany tą sytuacją, bo to już jest teraz w sumie po raz drugi. Może nie częsty, ale coraz drugi, to jest po raz drugi, co się dzieje. Nie wiem. To chciałem tylko przekazać Wam, żebyście mieli na uwadze, co kupujecie w tych sklepach. Militaria.pl. Dzięki.